W tym zadaniu musimy ustalić, jakie są rozwiązania następującego równania. Ponieważ po lewej stronie mamy ułamek i w mianowniku występuje x, zatem musimy założyć, że mianownik jest różny od zera, czyli robimy założenia do naszego zadania i zakładamy właśnie, że x jest różny od zera, bo nie możemy dzielić przez zero. Gdy już zrobiliśmy takie założenia, no to teraz możemy pozbyć się tego ułamka po lewej stronie, mnożąc całe równanie obustronnie przez mianownik, czyli przez x. Zatem napiszmy, że mnożymy to równanie stronami przez x. W związku z tym po lewej stronie otrzymamy sam licznik, czyli dwa x plus jeden, a po prawej stronie trzy x razy x, czyli trzy x kwadrat. Teraz przenosimy wszystkie wyrazy na jedną stronę, otrzymując równanie kwadratowe trzy x kwadrat minus dwa x minus jeden równa się zero. No i rozwiążemy je przy wykorzystaniu delty, czyli liczymy standardowo delta równa się b kwadrat, czyli minus dwa do kwadratu to jest cztery, minus cztery razy a, czyli razy trzy, razy c, czyli razy minus jeden, czyli nasza delta jest równa cztery minus minus dają plus, czyli będziemy mieli plus cztery razy trzy, dwanaście, czyli delta jest równa szesnaście. W związku z tym pierwiastek z delty jest równy cztery. Czyli x jeden, pierwsze rozwiązanie naszego równania jest równe minus b, czyli minus minus dwa, czyli dwa, minus pierwiastek z delty, czyli minus cztery, dzielone na dwa a, czyli na dwa razy trzy, czyli na sześć. No i to jest równe dwa minus cztery, czyli minus dwa na sześć i to jest równe minus jedna trzecia. Sprawdzamy, czy rozwiązanie spełnia warunki naszego zadania. Oczywiście minus jedna trzecia jest różna od zera, czyli to jest dobre rozwiązanie, należy do dziedziny. No i jeszcze teraz liczymy, jakie jest drugie rozwiązanie, czyli x dwa jest równe minus b, czyli dwa, tym razem plus pierwiastek z delta na dwa a, czyli na sześć. No i tu otrzymujemy w liczniku sześć, a w mianowniku również jest sześć, czyli mamy x dwa równe jeden. I to rozwiązanie również spełnia warunki zadania, jeden jest różny od zera, czyli należy do dziedziny, czyli mamy dwa rozwiązania. X może być równy albo minus jedna trzecia, albo jeden, czyli prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź A.